Siemano wszystkim, z tej strony Omen i witam was na serwerze testowym 9.7 i tym razem przymierzymy się na AMXa 30 Prototype, ponieważ wcześniej pokazywałem dziesiątkę, teraz skupimy uwagę na dziewiątce. Różnic praktycznie między tymi czołgami nie ma. Moim zdaniem dużym, przeważającym plusem jest to, że to jest tier niżej, a praktycznie parametry ma wszystkie takie same. Wiadomo, tylko dłużej ładuje. Pancerz chyba jest też troszkę gorszy, bo zauważyłem, że AMX-30B troszkę więcej dinga chyba na tej wieży. No i różnice w zasięgu widzenia. No i tak samo tam lekko może czas skupiania, celowania. Wiecie co, weźmiemy sobie załogę stąd. Mam golda, to mogę zapłacić na 100%, przekwalifikuję, bo mam golda. Jebać biedę. No i przede wszystkim, bo zapomniałem sobie, że przecież to jest tak samo med, ten CDC. I można bez problemu przerzucać załogę. Także myślę, że wszystko jest ok. Wstąpimy sobie do bitwy. Dobra, teraz... A nie, dobra, wczytało. Znowu bałem się, że nie wrzuci mnie w ogóle, albo będzie mnie wrzucać półtorej minuty. Bo zdarzają się takie przypadki, jak nie ma ludzi. Albo w ogóle rzuci na 6 czołgów, także chciałem tego uniknąć. O, fajne losowanie. Niedużo dziewiątek. Wiem, gdzie pojechać, od razu mam pomysł to. Pojedziemy sobie oczywiście na heala. To będzie chyba najlepsza pozycja. Wykorzystamy wieżę, depresję. Medy w sumie też mają. Także liczę na jakieś wsparcie ze strony mojego teamu. Bo sam oczywiście sobie tam nie poradzę. Mamy drugiego AMX-a 30 T54, więc może ktoś się skusi na chwilę. I to kolejny przykład, że ktoś leci na penetrację na T54, ponieważ ta lufa jest o wiele gorsza. Moim zdaniem med ma mieć dobre przeładowanie, dobry czas skupiania. Penetracja już tam mniejsza, te 18 czy ile tej penetracji nie zrobi wam żadnej różnicy z tego powodu, że tak czy siak nie przebijecie S-setki, ISA 7 od przodu, czy tam innych ciężkich czołgów, bądź medów. Także jak mamy 200 czy 219, to to praktycznie nie robi żadnej różnicy i wolę mieć przynajmniej lepszą szybkość, szczelność. Czas skupiania praktycznie o 0,6 sekundy lepszy i tam jeszcze lepszą celność, tak mi się wydaje, bo tam te parametry są o wiele gorsze niż na tej lufce, która ma 201 penetracji. A wiadomo, na coś cięższego tak czy siak będziemy ładować golda, bo jak pojawi się od przodu, no to nie przebijemy z jednej i z drugiej lufy, także szkoda naszego wysiłku, żebyśmy przyjmowali damage za darmo i nie mogli przebić kogoś. No 59-16 sobie pograł. W ogóle dziwne, że go ten T49 tak ładnie trafił.
Skorpionik, co ty tu robisz? O, widzieliście? Dinguś. Czyli coś ten czołg nawet potrafi dingnąć. Tutaj we włazik, bo nie jestem pewien jeszcze, gdzie strzelać w ten czołg, także starałem się unikać jakichś tam dingów. No, celność jest bardzo spoko. Jak widać, przebijamy też wszystko bez problemu. Nie wiem, czy ten Conqueror będzie wyjeżdżał. Chyba zeszło na górną płytę, dlatego go nie przebiłem. To mi się wydaje jeden z takich główszych? Chyba głównie... Nie. Dobra. Mniejsza o to. No tutaj ładnie te medy ich sklepały. W ogóle ten 30 BG na stokowej lufie. No na tej lufce z FCM-a czy tam z czegoś na 90. A, działo my stracili. Nie wiem, czy na razie naprawiać, boję się, żeby później Amoraka nie dostać. No w sumie ładna bitwa się szykuje. A, dobra, naprawiam to działo. Nie chcę się głupio dingać. Fuck, setka. A nie, setka zjeżdża. Myślałem, że tutaj jedzie. Strzał z biodra, bo stabilizator wrzuciłem. Dobry jest czas celowania, także celownik w większości jest zgrany, zwłaszcza przy takiej małej prędkości. Co będę lubił w tym czołgu bardziej od Centuriona 7.1, to że przede wszystkim ma o wiele lepsze przeładowanie. 2 sekundy to uwierzcie jest znacząca różnica, bo Centurion ma najgorszy DPN w grze. I w dodatku chodzi mi o goldowe pociski. Centurion nie ma żadnych. Także te hesze używa się praktycznie raz na ludzki rok. Są w zupełności bezużyteczne. Wykorzystuję je praktycznie tylko wtedy, jak kogoś objeżdżam. Także nie widzę większego sensu zastosowania tego w dużych ilościach. Ale za to słyszałem, że na Charioterze można się ładnie pobawić na tych pociskach HESH, 210 penetracji, także można bez problemu sobie pykać w jakieś większe czołgi po 500. Tylko wiadomo, trzeba unikać takich pancerzy jak gąski. No gąski to może nie pancerz, ale trzeba unikać takich elementów. A także... Z tego już nic nie zostało, ale sobie to się jeszcze tu wydoimy.
Enemy armor is damaged.
Free damage!
Enemy armor is hit.
Dobra, klepiemy. Nie wiem, czy zdążę jeszcze go trafić jeszcze raz. Nie zdążę chyba. Albo zdążę. Dobra, bardzo ładnie. Chyba szykuje się ładny wynik. Setka tutaj dwóch sprzątła, no ale wiadomo, już dużo jej pestek nie zostało. Można by się jeszcze na tym czołgu skusić o na przykład jakąś tam benzynkę. Nie wiem, czy to jest na ten czołg. Żeby mieć więcej tych koni, lepsze przyspieszenie. Dobra. Ja chyba już go nie dogonię, także skapuję jeszcze lekko bazę. Ten AMX 30 powinien go skończyć. Jeszcze T54 dojechał. <laughs> I jeszcze go zabił. <laughs> Boże święty. O matko. O. Bardzo ładna bitwa. Przyznam się szczerze. Szybka. Damage'a nastukałem sobie. Jestem zadowolony. 6300. Nieźle. Nieźle. Przyznam, że bardzo ładnie. <laughs> No <laughs> to T54 to po prostu odwalił tam pod koniec. Manianę. Dobra. Czy coś chcę jeszcze powiedzieć? Chyba nie. Także... No, bo sobie możemy sprawdzić teraz szybko. To jest takie lekkie porównanie. Sprawdźcie sobie parametry tych dział. 105, 105. Ale patrzcie na przeładowanie. 5 strzałów na sekundę. Znaczy, <laughs> na sekundę. Na minutę. I 6 strzałów na minutę w przypadku francuskiego meda. To jest duża przewaga. Uwierzcie mi, celność o 1/10 lepszą to praktycznie nie ma znaczenia. W ogóle jaką ma lekką tą lufę. Obrażenia, penetracja ma tylko 8 lepszą, ale spójrzcie na to, ten czołg ma goldówki. 320 penetracji, a 210 na harkach, to mi tam gówno to daje praktycznie. A 270 czasami ktoś schowa dolną płytę, nie ma gdzie szczelić po weak spotach. Trzeba załadować tego golda, żeby się nie pieprzyć. Takie porównanie. Nie mówię, nie będę narzekał, Centurion jest jednym z moich ulubieńców. Także jak go zachowam w garażu, to nie robi żadnego znaczenia. Ale mówię, że mogliby troszkę poprawić. Chociaż i tak czy siak mi się wydaje, że ten czołg jest dobrze wyważony. Nie jest jakiś OP, ale też nie jest słaby. Tylko trzeba wiedzieć, jak go wykorzystać. Wrzuci, wrzuci, oby wrzuciło szybko. Uo. Dobra, mam dobrą pasę dzisiaj. No, tym razem na dziesiątkach, także troszkę ta gra się zmieni.
Można by się nawet poprosić o stwierdzenie, czy to nie będzie przypadkiem następca Centuriona. Będzie moim faworytem, a Centurion po prostu pójdzie troszkę w odstawkę. Pancerza tak czy siak Centurion nie ma, więc to jest bez różnicy. Jest wolniejszy, bo oczywiście ma ograniczenie do 40. Lufa gorsza. Zwracam uwagę na to, że nie ma goldowych pestek, dlatego mówię, że gorsza. Bo tam czas celowania, celność troszkę chyba jest lepsza. Tylko to przeładowanie, no to jest znacząca różnica. Wiadomo, no 12 sekund bez modułów to jest tragedia. Ja tam na perkach mam 4-perkową załogę i na dosyłce ładuję 10, 7, nie 10, coś lekko ponad 10. To jest dużo, jak na meda. Najgorsze DPM z 9-tierowych medów. Z tego co widziałem tabelę u takiego gościa, Quickie Baby, może kojarzycie. Pojadę sobie tutaj standardowo. Potem może wjadę jakoś na środek. Mają dużo medów, także chcę uważać na nie. Zwłaszcza na Batchata, który mi wyjedzie. Wypakuję magazynek, a ja zejdę na niego. Raczej więcej mi się nie uda przetrwać. Ja sobie szybko tutaj. Nie wiem, czy to w ogóle coś przyjedzie. Nie zapowiada się tak, szczerze mówiąc. Już nie, ja się zastanawiałem. O, piździec. Wszystko, tylko nie ty. No, i wypierdzielił już ramę. Oczywiście gra na lufce, która wszyscy lecą na ten damage. Chociażby lufka miała gównianą celność, gówniany czas celowania. Wszyscy idą na ten. Wszyscy się rzucają na obrażenia. To samo z haubicami czy coś. Jest dużo lepszych podstawowych lufek, tylko może mają czasami mało penetracji, która nie wystarcza, ale lepiej jest wykorzystać taką, która dla meda przystoi, a nie, że ja z haubicy będę strzelał na medzie. O, Foch widać, że dobra pozycja. To mnie rozwala. Ja nie rozumiem, jak można grać tak tedekiem. Ja grałem jaczką, zrobiłem parę bitew 4600 średniego, dziękuję. O fuck, to jest Batchat jeszcze.
Gas tanks ruptured.
Batchat na goldzie. No.
Enemy armor is hit. One of our tracks is damaged.
No oczywiście mu wylosowało 480, no bo jakby. <sighs> Bitwa beznadziejna, ale wydaje mi się, że nie ma sensu tego. No, to jest Jadźka. I sobie sprawdzimy, ile mam średniego. Po trzech bitwach 4600, bo ja tym czołgiem nie stoję z tyłu. Nawet jak będziemy stać z tyłu, nie zrobimy tyle damage'a, tyle średniego. To jest niemożliwe. Także nie wiem, czy to tutaj jeszcze coś pokazać. Może nagram odcinek z AMX-a CDC, ponieważ to jest jedyna PMK, która mnie teraz interesuje. Nie ma nic ciekawszego w garażu, bo kilka czołgów mam. Jest to Love 8.8 i szósty i coś jeszcze. Lew i szósty, WZ 111. No to się uzbiera. O, jest i WZ. Dobra, to my myślę, wydaje mi się, że to by było na tyle. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Komentujcie, oceniajcie. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.